Angielski to nieprosta sprawa, ale to dobra zabawa. Gdy uczymy się go na lekcji, to tylko w dobrej intencji, a ponieważ nie jest trudny, żaden dzień nie będzie nudny. Ucz się go, mój przyjacielu, bo z nim dotrzesz wprost do celu. A gdy kiedyś będziesz duży, gdy wyjedziesz ku podróży, gdy przejedziesz obce drogi, drogie będą te przestrogi, by na lekcjach angielskiego uczyć się dla dobra swego.
Zapraszamy do wysłuchania i obejrzenia tego, co przygotowaliśmy na skromną uroczystość językową.
W Europie istnieje ponad 200 języków europejskich oraz wiele innych, używanych przez obywateli pochodzących z innych kontynentów. Musimy pamiętać, że jest to ważne bogactwo, które należy uznać, wykorzystać i chronić.
Wszyscy wiemy, że nauka języków przynosi wiele korzyści zarówno młodym, jak i starszym. Pamiętaj, nigdy nie jesteś zbyt stary, by uczyć się języków i korzystać z możliwości, jakie otwiera przed tobą ich znajomość.
Pamiętaj, uczenie się języków innych ludzi pomaga nam wzajemnie się zrozumieć i przekroczyć granice kulturowe. Zróbmy wszystko, aby tak było, aby nauka języków towarzyszyła nam teraz i potem.
Uczenie się języków oznacza naukę w każdym okresie życia, zarówno w szkole, jak i poza nią. Zawsze możemy doskonalić swoje umiejętności lub rozpocząć naukę nowego języka.
Możemy uczyć się, słuchając ulubionych piosenek zagranicznych wykonawców, czytając literaturę w oryginale, czytając czasopisma obcojęzyczne. Świetnym sposobem dla nas uczniów jest nauka przez zabawy, więc bawmy się wspólnie, oglądając nasz krótki program artystyczny, w którym pragniemy przybliżyć kraj, gdzie ludzie używają języka, których uczymy się w naszym gimnazjum.
Czy wiecie, że język rosyjski jest jednym z sześciu oficjalnych języków Organizacji Narodów Zjednoczonych? Język rosyjski ma wśród języków słowiańskich największą liczbę użytkowników. Posługuje się nim jako pierwszym język około 145 milionów ludzi w Rosji i innych krajach byłego Związku Radzieckiego, ogółem około 300 milionów. Należy do wschodniosłowiańskiej rodziny języków, natomiast język polski jako język słowiański należy do rodziny języków zachodniosłowiańskich. Podstawowe zasady ortografii i gramatyki języka rosyjskiego są w wielu przypadkach bardzo zbliżone do tych, które obowiązują w języku polskim. Jako alfabet rosyjski obowiązuje tzw. grażdanka. Pismo zreformowało tzw. cyrylicę. Na początku XVIII wieku na polecenie cara Piotra I. Język literacki powstał w XVI wieku i ukształtował się ostatecznie na przełomie wieku XVIII i XIX. Polski wpływ na język rosyjski dominował w XVII wieku, kiedy język polski był głównym źródłem wyrazów europejskich i kiedy znała go cała rosyjska inteligencja. Poprzez język rosyjski polskie wyrazy weszły również i do języka bułgarskiego.
Tak to się złożyło, że nasz język polski ma jednak coś wspólnego z rosyjskim. Istnieje szereg wyrazów, które wymawiamy bardzo podobnie, lecz, no właśnie, znaczą one zupełnie co innego. Przekonajmy się.
Плечо, Ramię, ruczka, pióro, noski, skarpety, golfy, podkolanówki, rynok, targ, masło, olej, baton, bagietka, chleb, zboże, karta, mapa, lustra, żylandor, kit, wieloryb, czasy, zegar, nacznik, lampka nocna, zażigalka, zapalniczka.
Posłuchajmy, jak po rosyjsku brzmi krótki fragment poematu wielkiego poety rosyjskiego Aleksandra Puszkina o pięknej, ale nieodwzajemnionej miłości.
Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим.
Kochałem panią i miłości mojej może się jeszcze resztki w duszy tlą, lecz niech to pani już nie niepokoi. Nie chcę cię smucić, nawet myślą tą. Kochałem bez nadziei i w pokorze, w męce zazdrości, nieśmiałości trwóg. Tak czule, tak prawdziwie, że daj Boże, aby cię inny tak pokochać mógł.
Poezję polską także przekładano na język rosyjski. Siergiej Michałkow, znany rosyjski poeta, szczególnie wśród dzieci, dokonał poetyckiego przekładu wiersza Juliana Tuwima. Domyślcie się tytułu, posłuchajmy.
Овощи. Хозяйка однажды с базара пришла, хозяйка с базара домой принесла картошку, капусту, морковку, горох, петрушку и свеклу. Ох, вот овощи спор завели на столе. Кто лучше, вкусный и нужный на земле? Картошка, капуста, морковка, горох, петрушка или свекла. Ох, хозяйка тем временем ножик взяла и ножиком этим крошить начала картошку, капусту, морковку, горох, петрушку и свеклу. Ох, накрытые крышкой в душном горшке кипели, кипели в крутом кипятке картошка, капуста, морковка, горох, петрушка и свекла. Ох, и суп овощной оказался неплох.
Kto poda tytuł wiersza?
Posłuchajmy w oryginale.
Położyła kucharka na stole kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch. Och, zaczęły się kłótnie, kłócą się okrutnie. Kto z nich większy, a kto mniejszy, kto ładniejszy, kto zgrabniejszy. Kartofle, buraki, marchewka, fasola, kapusta, pietruszka, selery czy groch. Och, ach, nakrzyczały, że aż strach. Wzięła kucharka nożem, ciach, pokrajała, posiekała kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch i do garnka.
Туристы чаще всего покупают матрёшки. Вы знаете, что такое матрёшка? Это деревянная кукла в национальном костюме. Но посмотрите, что находится внутри. В одной матрёшке может быть от 3 до даже 100 куколок.
Некоторые путают матрешку с Ванькой-встанкой. У Ваньки-встанки нет никаких кукол внутри, но если вы попробуете ее положить, она обязательно встанет.
Если вы не хотите купить ни матрёшки, ни ваньки-встанки, я предлагаю вам самовар. Самовар служит для приготовления чая. В этом большом сосуде кипит вода, а чай заваривается в чайнике, который накладывается на самовар. Раньше самовары были на уголь, сейчас они уже электрические.
Самовар слишком большой? Тогда предлагаю вам балалайку. Балалайка – это русская гитара с тремя струнами. Играют на ней очень быстро.
А может, вам понравятся прекрасные изделия из бересты? Посмотрите на эту красивую коробку. Вы можете купить также деревянную посуду, миску, доску, ложку. Обратите внимание на эту роспись. Это хохлома.
A na холодную зиму вам пригодится шапка-ушанка. Она очень популярная в России. Ее носят даже солдаты. И, конечно, валенки. Валенки – это теплые сапоги из овечьей шерсти. Nogi w nich nie mierznут, даже очень при низких температурах. Вы знаете, что в Москве открылся музей валенок, a w Sibir, gdzie ich ceniat, stoi trechmetrowy pamiętnik walenkom?
Wiecie już, że transsyberyjska kolej to 9440 km żelaznej drogi z Moskwy do Władywostoku, co czyni ją najdłuższą koleją na świecie.
Już wiecie, że na Syberii temperatura spada do minus 70 stopni Celsjusza, a do codziennego stroju Sybiraków możemy doliczyć najważniejsze walonki.
Już wiecie, że Rosja często jest kojarzona z potężnym niedźwiedziem brunatnym. Żyje ich tam ponad 100 tysięcy. Na pierwszy rzut oka to rozkoszne misie, ale bywają bardzo niebezpieczne.
Warto również wspomnieć o pierwszych ludziach, którzy polecieli w kosmos. Byli to Rosjanie Jurij Gagarin i Walentyna Ciereszkowna.
Nie możemy zapomnieć o wielkich Rosjanach, poetach, pisarzach, Puszkinie, Czechowie, Dostojewskim, Sołżenicynie czy Brodskim, szachistach Karpowie i Kasparowie, kompozytorach Glince, Rubinsteinie, Rachmaninowie, wśród nich Piotrze Czajkowskim i jego Jeziorze Łabędzi. Zobaczmy fragment libretta Taniec młodych łabędzi.